Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping 2021. Zapraszam do stawienia subika, zapraszam do stawienia łapeczki w górę. A dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od nowego, nie sponsora, tylko trenera. 90 hantli, 20 tysięcy nam pójdzie niestety, ale trenera trzeba brać. Także mamy nowego trenera Iwana, sponsora mamy. Lecimy dalej z karierą. Zobaczmy sobie klasyfikację. Puchar Świata, drugie miejsce. Oj, Karl Geiger, muszę cię wyprzedzić. Turniej czterech skoczni, no Karl Geiger mnie wyprzedził też. Nor R przed nami. No, a na razie lecimy sobie z zawodami z Pucharu Świata i z Pucharu Kontynentalnego. Zobaczymy, jak tam forma, czy się nie odzwyczaiłem za bardzo od tych skoków. Miejmy nadzieję, że nie. I że będą dobre skoki w Pucharze Świata, no bo w Pucharze Kontynentalnym to myślę, że będzie spoko. Ale wszystko się okaże w tym odcineczku. Wiatr niby pod narty. No i jest faktycznie pod narty. Koszulka lidera pasuje nam do nart ładnie. 96% odepchnięcie od belki. Pierwszy skok w dzisiejszym odcinku. No i zbyt późne wyjście z progu. Ale i tak będzie wow, gdzie ja zacząłem lądować. I tak był w sumie dobry skok 100 metrów. Gdyby jeszcze nie to, że zacząłem dużo wcześniej lądować, to by było w ogóle fajnie. Ale zobaczcie, ile punktów za wiatr odjęte, 14,5. No i <laughs> kwalifikacje wygrane. Znów mamy wiatr pod narty. Mam nadzieję, że będzie równie dobry skok. 100% odepchnięcie od belki. Dawno nie było. Jeszcze jak było dobre wybicie, jest w miarę, chociaż miotało nim po wyjściu z progu i to jest oczywiście skok na rekord 104,5 metra. Bardzo ładnie. A może zobaczmy sobie powtórkę. Może coś do miniaturki stąd wezmę. I znowu go tak myk na prawo. Rzadko sobie powtórki oglądamy. No ładnie. Chociaż nie no tego. Nie wiem, co do miniaturki wezmę jeszcze. <laughs> Okej. Pierwsze miejsce. I lecimy z drugą serią. Oby był równie dobry skok. Nie potrzebuję zbyt dużej odległości, więc zadanie łatwe. Sporo punktów przewagi, ale przydałoby się oddać tutaj dobry skok. No nie, spóźniłem, spóźniłem, ale patrzcie, gdzie ta zielona linia. Także na spokojnie, pomimo tego zepsutego wybicia tutaj wygram. 96 metrów, telemark. No i pierwsze oczywiście miejsce Bart i gry.
Dobrze, weźmiemy sobie pierwszą nagrodę w tym odcinku. No i z prawej strony może sobie zacznę dzisiaj diamenciki. Tak jest, 13 diamentów. I lecimy dalej z karierą. Sponsor jest. Nizhny Tagil znów K90. Czy może w tych zawodach będzie jakiś rekordzik? Bo w sumie w Pucharze Kontynentalnym to już na rekordy tylko zwracamy uwagę, bo bardzo często jest to pierwsze miejsce lub na podium. Chociaż zdarza się czasem, że jest poza podium. Dalej. Ale to tylko z mojej winy. Skok kwalifikacyjny. 91% dopchnięcie. Za wcześnie się wybiłem, ale nie starałem się jakoś też bardzo. Kurczę, w ostatniej chwili wylądowałem. Całe szczęście nie było upadku, już dawno nie było żadnej kontuzji, ale nie kraczę, bo jeszcze za chwilę będzie. Wiatr nam przeszkadzał, plus 1,4 punktu. Ale pomimo tego pierwsze miejsce w kwalifikacjach i pierwsza seria konkursu. 96% odepchnięcie od belki. Czy znów będę na pierwszym miejscu? Lepsze wybicie niż w kwalifikacjach, ale i tak niezbyt dobre. No jest za punkt konstrukcyjny. Wiatr nam nie pomagał prawdopodobnie. Plus 2,4 za wiatr. Miejsce pierwsze nam to daje oczywiście. I seria finałowa. Mogliby tu coś wymyślić z tym pucharem kontynentalnym. Bo potem już po prostu no nudny się robi, jak się cały czas wygrywa. Teraz idealne wyjście z progu i lądowanie niestety na dwie nogi, ależ były problemy w locie lekkie. Nie wiem, mogliby to podzielić tą karierę na jakoś, wiecie, że juniorem się najpierw skacze, potem się przechodzi do kolejnej kadry. To by było może dobre, miałem powiedzieć. I kolejna nagroda, 69 numerek startowy, przypadek. I weźmiemy sobie może środkową teraz nagrodę. Hantelki, no elegancko, równe 100 hantelków. O, mam w ogóle tutaj gwiazdkę do dodania. Oczywiście w długość lotu sobie polecę. No i lecimy dalej. 69 numerek startowy, jak mówiłem, Titisee Neustadt K125, Puchar Świata w końcu. No tutaj to muszę jakoś oddawać dobre skoki. Oczywiście presja narasta w tym Pucharze Świata. Jeszcze mogę przegrać. Mnóstwo ludzi się zebrało na tej skoczni. No ale dobra, nie przedłużajmy. Lecimy z zawodami, kwalifikacje, wiatr pod narty, może jakiś rekordzik będzie. No i 96% depnięcie od belki.
Wybicie za wczesne, ale nie przejmuję się tym jakoś bardzo, bo to tylko kwalifikacje. A pomimo tego skok dobry, 144 metry, nowy rekord skoczni, był słaby ten rekord. Dalej mam na większości skoczniach rekordy słabe, dobre rekordy będą, jak już będzie ten 50. poziom w tej grze. I dobry, jeden z lepszych albo najlepszy kombinezon i sprzęt. Kolejny skok. Pierwsza seria w ogóle. Jest troszkę lepsze wyjście z progu niż w kwalifikacjach. Dosyć stabilna sylwetka w locie. W ostatniej chwili wylądowałem za zieloną linię, ale skok krótszy niż w kwalifikacjach. Też nam warunki mniej pomagały. Dobra, nie będę sobie patrzył na powtórkę. Plus 7,4 za wiatr. No i to będzie, no, pierwsze miejsce i to ze sporą przewagą. Także będą chyba wygrane zawody w Pucharze Świata, ale dużo zależy od tego skoku. Wszystko jeszcze mogę zepsuć. 100% odepchnięcie od belki. Drugi raz w tym odcinku. No i jeszcze brakuje nam dobrego wybicia. No szkoda, że to wybicie było słabe, ale kurczę. Szarpie nami w powietrzu. No i mamy nowy rekord skoczni, ale niestety wylądowany skok na dwie nogi. No zobaczmy sobie tą powtóreczkę. Ładnie teraz ten zawodnik wygląda. Już w sumie się nie mogę doczekać zmiany kombinezonu na jakiś taki wypasiony. No i czy to nam da zwycięstwo? Chyba tak. Jest pierwsze miejsce, jeszcze była przewaga z pierwszej serii. Także zawody udane. No i kolejny prezent, niespodzianka, co nam tam teraz wylosuje. Teraz sobie wezmę z lewej strony. Co my tu mamy? Mikroskopy, o to chodzi. Na razie wypada wszystko to, co chcę. Na jeszcze jedne zawody mamy sponsora i Titisee Neustadt K125. Kolejna skocznia w tym odcinku. No i miejmy nadzieję, że także będzie pierwsze miejsce albo przynajmniej na podium. Bo kasa się musi zbierać, pieniążki. Wiatr pod narty jest. Także nie obraziłbym się, jakby jakiś rekordzik jeszcze padł w tym odcinku. Byłoby dobrze. Za wcześnie. Oj, kwalifikacje. No, zielona linia bardzo, bardzo daleko. Cały czas 69 numerek. A zobaczmy sobie kawałeczek powtórki, albo nawet całą sobie zobaczmy.
No. W sumie nie było tu za bardzo nic do patrzenia, ale tak sobie zobaczyliśmy. Nie wiem w sumie po co nawet. <laughs> Czwarte miejsce. Mamy szansę na nawet pierwsze, ale to by musiał być bardzo, bardzo dobry skok. No i uwaga. O kurczę, na zielonym wyjście z progu. Jezus Maria, to będzie bardzo dobry skok. Ależ mamy daleki rekord, 151 metrów. No bardzo ładny skok Barta. A i teraz powtórki oczywiście nie zobaczyłem. Jest pierwsze miejsce. W ogóle się trochę pogubiłem, bo to jest, tak, to jest pierwsza seria. Także... O, teraz mamy słabszy wiatr. Wcześniej było 100% pchnięcie od belki. Trzeci raz w tym odcinku. Teraz słabiej, ale nie potrzebujemy, kurczę, wyjście z progu słabe. Nie potrzebujemy na szczęście jakiegoś bardzo dalekiego skoku. No jest gdzieś tam w okolicy zielonej linii, ale na pierwsze miejsce chyba nie wystarczy. 135,5 metra. Trzecie miejsce. Także zawsze coś mamy podium. I weźmiemy sobie jeszcze jedną nagrodę. Okej, znów sobie weźmiemy środkową nagrodę. Tym razem mamy pieniążki. No dobrze. Kończymy ten odcinek. Do usłyszenia, <laughs> ale może najpierw zaproszę jeszcze do subskrypcji. Zapraszam do subskrypcji, do zostawienia łapeczki w górę. I teraz mogę powiedzieć do usłyszenia i do zobaczenia także tutaj z tym skoczkiem. Do zobaczenia.